Witajcie na Uniwersytecie sklepu Sexshopcompl, który od ponad 20 lat dostarcza Wam gadżety premium. Tematem dzisiejszego wykładu jest popularny temat przedwczesny wytrysk. Jak sobie z nim radzić? Jest to wykład numer 124. Jak sobie z nim radzić? Jakie są przyczyny przedwczesnego wytrysku? Czy pierwszy raz zawsze kończy się przedwczesnym wytryskiem? Przedwczesny wytrysk dotyka wielu mężczyzn i wpływa negatywnie na ich pewność siebie i satysfakcję seksualną. Choć jest to powszechny problem, który może powodować frustrację, nie oznacza to, że nie można nad nim zapanować. Na rynku dostępne są różne metody, techniki i produkty, w tym w sklepie Sexshopcompl, które pomagają przedłużyć stosunek oraz poprawić kontrolę nad wytryskiem. Od technik manualnych, przez specjalistyczne żele, aż po masturbatory treningowe. Każdy może znaleźć coś dla siebie. W wykładzie dowiesz się, jakie są przyczyny przedwczesnego wytrysku oraz jak skutecznie radzić sobie z tym problemem. Odpowiedzmy na pytanie, kiedy wytrysk jest przedwczesny. Otóż uznaje się za przedwczesny, gdy następuje szybciej niż osoba tego oczekuje, co skutkuje brakiem pełnej satysfakcji seksualnej zarówno dla mężczyzny, jak i jego partnerki. W praktyce przedwczesny wytrysk ma miejsce wtedy, gdy ejakulacja następuje przed rozpoczęciem stosunku lub w ciągu około 1-2 minut od penetracji, bez możliwości kontrolowania tego procesu przez mężczyznę. Warto zaznaczyć, że nie istnieje jednoznaczna, ścisła definicja czasowa. Czas normalnego wytrysku może różnić się w zależności od pary, ich oczekiwań, preferencji i urody partnerki. Kluczowe jest subiektywne odczucie kontroli nad wytryskiem, jeśli mężczyzna nie jest w stanie go opóźnić, kiedy tego potrzebuje lub gdy ejakulacja pojawia się wcześniej niż by sobie tego życzył. Wtedy mówimy o przedwczesnym wytrysku. Problem ten może być klasyfikowany na dwa sposoby. Przedwczesny wytrysk pierwotny występuje od pierwszych doświadczeń seksualnych i jest stałym problemem, i przedwczesny wytrysk wtórny pojawia się u mężczyzny, który wcześniej nie miał problemów z kontrolowaniem ejakulacji, ale z biegiem czasu zaczyna go doświadczać. Kwestia przedwczesnej ejakulacji często wywołuje stres i frustrację. Mężczyzna może odczuwać presję, że nie spełnia oczekiwań partnerki, co tylko pogłębia problem psychologiczny.
Przedwczesny wytrysk nie musi jednak wynikać wyłącznie z braku doświadczenia seksualnego, może być związany z nadwrażliwością penisa, zaburzeniami hormonalnymi, lękiem przed niepowodzeniem, a także problemami relacyjnymi. Niezależnie od tego, od przyczyny, jest to problem, który da się skutecznie leczyć i kontrolować przy zastosowaniu odpowiednich technik i terapii. Jakie mamy powody przedwczesnego wytrysku? Są one różnorodne i mogą mieć podłoże zarówno fizyczne, jak i psychologiczne. Problem ten może dotyczyć mężczyzn w różnym wieku, niezależnie od ich doświadczenia seksualnego. Zrozumienie powodów występowania przedwczesnej ejakulacji jest kluczowe dla znalezienia skutecznych metod radzenia sobie z tym problemem. Czynniki psychologiczne. Wielu mężczyzn doświadcza przedwczesnego wytrysku z powodu napięcia emocjonalnego lub lęków związanych z ich życiem seksualnym. Do najczęstszych czynników psychologicznych zaliczamy stres i lęk przed stosunkiem. Mężczyźni często czują presję, aby zadowolić swoją partnerkę, co wywołuje silne napięcie i prowadzi do szybkiej ejakulacji. Lęk przed niepowodzeniem lub zawstydzeniem może znacząco wpłynąć na zdolności kontroli nad wytryskiem. Brak doświadczenia seksualnego. Mężczyźni, którzy nie mają regularnych kontaktów seksualnych lub dopiero zaczynają swoje życie seksualne, mogą nie być w pełni świadomi sygnałów, które wysyła ich ciało, co utrudnia opanowanie ejakulacji. Problemy emocjonalne w relacji. Napięcia, kłótnie czy brak zaufania w związku mogą wpływać na jakość życia seksualnego. Problemy w relacjach mogą prowadzić do szybszej ejakulacji, ponieważ mężczyźni mogą nie czuć się komfortowo lub pewnie podczas stosunku. Czynniki fizjologiczne. <clears throat> Nie tylko psychika, ale i biologiczne czynniki mogą powodować przedwczesny wytrysk. Do najczęstszych fizycznych przyczyn należą nadwrażliwość penisa. U niektórych mężczyzn żołądź penisa jest szczególnie wrażliwa na stymulację, co sprawia, że ejakulacja następuje szybciej. W takich przypadkach każda forma dotyku może wywoływać zbyt szybkie podniecenie. Zaburzenia hormonalne. Niski poziom serotoniny czy neuroprzekaźnika odpowiedzialnego m.in. za kontrolę emocji i nastrój może wpływać na szybkość wytrysku. Niskie stężenie tego hormonu wiąże się z mniejszą zdolnością do opóźnienia ejakulacji. Problemy zdrowotne. Zaburzenia erekcji, zapalenia gruczołu krokowego, infekcje układu moczowego czy problemy neurologiczne mogą również przyczyniać się do przedwczesnego wytrysku. Warto skonsultować się z lekarzem, aby wykluczyć takie przyczyny.
Czynniki genetyczne. Badania wskazują, że wytrysk może być częściowo, że przedwczesny wytrysk może być częściowo dziedziczny. Jeśli ojciec lub dziadek mężczyzny borykali się z tym problemem, istnieje większe prawdopodobieństwo, że mężczyzna również może mieć trudności z kontrolą wytrysku. Zdolność kontrolowania ejakulacji może być zakodowana w genach, co jednak nie oznacza, że problem nie jest możliwy do przezwyciężenia. Wpływ leków i substancji psychoaktywnych. Niektóre leki, szczególnie te wpływające na układ nerwowy lub hormonalny, mogą mieć wpływ na szybkość wytrysku. Warto zwrócić uwagę na leki na nadciśnienie lub depresję. Część leków stosowanych w terapii zaburzeń psychicznych może przyczyniać się do przedwczesnego wytrysku, zaburzając równowagę hormonalną i reakcje seksualne. Stymulanty, substancje takie jak alkohol czy narkotyki, mogą wpływać na czas reakcji organizmu, ale także na zdolność kontrolowania wytrysku. Alkohol w małych ilościach może redukować lęk, ale jego nadmierne spożycie pogarsza kontrolę nad ejakulacją. Nieświadome nawyki seksualne. Niektórzy mężczyźni rozwijają nawyki, które mogą wpływać na szybkość wytrysku, na przykład szybkie osiąganie orgazmu podczas masturbacji lub krótkie, intensywne kontakty seksualne. Regularna masturbacja w pośpiechu, np. z obawy przed przyłapaniem, może wykształcić nawyk szybkiej ejakulacji, co przenosi się później na życie seksualne z partnerką. Czy pierwszy raz zawsze kończy się przedwczesnym wytryskiem? Pierwsze doznania seksualne mogą być wyjątkowo stresujące dla mężczyzn. Z powodu braku doświadczenia, nadmiernej ekscytacji lub lęku niektórzy mężczyźni mogą skończyć zbyt szybko. Chociaż nie jest to regułą. Przedwczesny wytrysk przy pierwszym stosunku jest częstym zjawiskiem. W takich przypadkach brak kontroli nad wytryskiem jest najczęściej przejściowym problemem, który ustępuje wraz z większym doświadczeniem i zrozumieniem własnego ciała. <clears throat> Chcąc poprawić kontrolę, warto poświęcić czas na ćwiczenie techniki start-stop podczas masturbacji lub stosunku. Kiedy poczujesz, że zbliżasz się do wytrysku, przestań na chwilę i pozwól, by podniecenie nieco opadło, zanim wznowisz stymulację. Regularne stosowanie tej techniki może pomóc w wydłużeniu czasu stosunku i większej kontroli nad orgazmem. Jakie są metody opóźnienia? Istnieje wiele skutecznych metod opóźnienia, które mogą pomóc mężczyznom zmagającym się z tym problemem. Są one zróżnicowane i obejmują zarówno techniki behawioralne, jak i fizyczne, a także produkty dostępne na rynku, które wspomagają kontrolę nad wytryskiem. Każdy mężczyzna może znaleźć technikę lub produkt najlepiej dopasowany do swoich potrzeb.
Technika start-stop. Jedna z najbardziej znanych i powszechnie stosowanych metod behawioralnych. Polega ona na tym, że mężczyzna przerywa stymulację seksualną tuż przed momentem, gdy czuje, że zbliża się wytrysk. Po odczekaniu kilku sekund, gdy napięcie seksualne opada, może wznowić stymulację. Powtarzanie tej techniki pozwala lepiej kontrolować moment ejakulacji i wydłuża czas trwania stosunku. Jest to szczególnie pomocne, gdy mężczyzna trenuje samodzielnie podczas masturbacji, by lepiej wyczuwać swoje ciało. Metoda uciskowa. Polega na delikatnym uciskaniu prącia w okolicy żołędzi lub tuż pod jego podstawą w momencie, gdy mężczyzna czuje zbliżający się wytrysk. Ucisk ten pomaga na chwilę zmniejszyć podniecenie i zahamować orgazm. <clears throat> Można to zrobić samodzielnie lub poprosić partnerkę o pomoc. Technika ta wymaga trochę praktyki, ale z czasem może znacząco poprawiać kontrolę nad ejakulacją. Chusteczki i żele opóźniające. Na rynku dostępne są różne produkty, które pomagają opóźnić wytrysk przez zmniejszenie wrażliwości prącia. Chusteczki i żele opóźniające zazwyczaj zawierają substancje takie jak lidokaina czy benzokaina, które mają działanie miejscowe znieczulające. Aplikując niewielką ilość tego preparatu na prącie, przed stosunkiem mężczyzna może zmniejszyć nadwrażliwość i tym samym wydłużyć czas trwania stosunku. Produkty te są łatwe w użyciu, a ich działanie jest szybkie i skuteczne. Podobnie szybko Sexshopcompl dostarcza je do Waszych domów lub skrzynek w InPoście. Zamawiacie do 13 i następnego dnia przesyłka już jest u Was. Spreje chłodzące z dodatkami stymulującymi. Spreje opóźniające działają podobnie do żeli i chusteczek, ale mają dodatkowe właściwości chłodzące, które również zmniejszają wrażliwość prącia. Produkty te mogą zawierać metanol, który wywołuje uczucie chłodzenia, co pomaga kontrolować podniecenie. Niektóre spreje są wzbogacone w guaranę, która stymuluje krążenie i pomaga utrzymać erekcję, jednocześnie opóźniając wytrysk. Dzięki temu spreje chłodzące pomagają nie tylko wydłużyć stosunek, ale również utrzymać mocniejszą erekcję przez dłuższy czas. Masturbatory treningowe. Masturbatory takie jak Fleshlight Stamina to jest produkt, który jest bestsellerem w naszym sklepie. Znajdziecie go w dziale <clears throat> akcesoria i tam jest cały dział z flashlightami. To jest numer 1 w sprzedaży. <clears throat> Zostały zaprojektowane tego typu masturbatory zostały zaprojektowane w celu pomocy mężczyznom w treningu wytrzymałości seksualnej. Tego typu urządzenia imitują uczucie penetracji, pozwalają mężczyźnie na ćwiczenie kontroli nad wytryskiem w bezstresowym środowisku.
Regularne treningi z masturbatorem mogą pomóc w lepszym rozpoznaniu momentu zbliżającej się ejakulacji oraz w wypracowaniu większej wytrzymałości podczas prawdziwego stosunku. Jest to skuteczna metoda, która z czasem może znacząco poprawić zdolność kontrolowania wytrysku. Ćwiczenia Kegla. Ćwiczenia te, znane głównie jako technika wzmacniająca mięśnie dna miednicy u kobiet, są również skuteczne dla mężczyzn. Mięśnie Kegla, czyli mięśnie dna miednicy, odpowiedzialne są za kontrolowanie wielu funkcji, w tym ejakulacji. Regularne ćwiczenie tych mięśni może poprawić kontrolę nad wytryskiem. Aby je wzmocnić, mężczyzna powinien napinać mięśnie, które odpowiadają za utrzymanie strumienia moczu. Ćwiczenia można wykonywać w dowolnym momencie dnia, co czyni je bardzo wygodną metodą. Techniki oddechowe i relaksacyjne. Kontrola oddechu może pomóc w opóźnianiu wytrysku, ponieważ odpowiednie oddychanie pomaga zredukować napięcie seksualne. Głębokie, powolne oddechy pomogą pomóc w rozluźnieniu ciała i kontrolowaniu podniecenia, co pozwala na dłuższy stosunek. Techniki relaksacyjne, takie jak medytacja czy joga, mogą również pomóc mężczyznom w redukowaniu stresu, który często przyczynia się do przedwczesnego wytrysku. Prezerwatywy z dodatkiem środków znieczulających. Na rynku dostępne są prezerwatywy, które zawierają środki znieczulające wewnątrz ich powłoki. Środki te, podobnie jak żele czy chusteczki opóźniające, zmniejszają wrażliwość penisa, co pozwala na dłuższą stymulację bez ejakulacji. Prezerwatywy te są wygodne w użyciu i stanowią łatwo dostępne rozwiązanie przy problemie przedwczesnego wytrysku. Jeśli czujesz, że przedwczesna ejakulacja staje się problemem w Twoim związku, otwarta rozmowa z partnerką jest kluczowa. Wspólnie możecie eksperymentować z różnymi technikami i produktami, które pomogą w rozwiązaniu tego problemu. Ważne jest, aby wspólnie podejść do problemu, co może nie tyle poprawić jakość waszego życia seksualnego, ale także zbliżyć was emocjonalnie. Czy przedwczesny wytrysk można leczyć? Tak, przedwczesny wytrysk można leczyć w zależności od przyczyn zaburzenia. Dostępne są różne metody terapeutyczne. W przypadkach, gdy przedwczesny wytrysk ma podłoże psychologiczne, pomocna okaże się terapia behawioralna lub konsultacja z seksuologiem. Często w takich przypadkach lekarze zalecają terapię poznawczo-behawioralną, która uczy mężczyzn radzenia sobie ze stresem, lękiem czy presją związaną z seksualnością. W przypadkach bardziej złożonych farmakoterapia, stosowanie odpowiednich leków takich jak inhibitory zwrotnego wychwytu serotoniny może być rozwiązaniem zalecanym przez specjalistę.
Jak radzić sobie z przedwczesnym wytryskiem w relacji? Przedwczesny wytrysk może być wyzwaniem dla związku, zwłaszcza gdy jedna ze stron czuje, że nie spełnia się seksualnie. Kluczem do rozwiązania tego problemu jest otwarta, szczera komunikacja, wspólne rozmowy na temat oczekiwań i potrzeb. One pomogą w zmniejszeniu presji i lęku, które mogą potęgować problem. Warto także eksplorować różne metody radzenia sobie z przedwczesnym wytryskiem, takie jak techniki opóźniające czy stosowanie odpowiednich produktów. Wspólna praca nad problemem nie tylko poprawi życie seksualne, ale również wzmocni więź emocjonalną w związku. I to by było na tyle w tym wykładzie. Zapraszam oczywiście do działu jak przedłużenie stosunku, prezerwatywy przedłużające, dział z waginkami, które są zacieśnione do treningów. No i z mojej strony jeszcze mogę dodać, że może to też wynikać z tego, że wasza partnerka jest po prostu nowa i bardzo ładna lub też znajdujecie się w bardzo ekscytującej sytuacji i jest to problem zupełnie przejściowy. Dziękuję za wysłuchanie wykładu i zapraszam na kolejne.